Jo widzowie, z tej strony Fajterciak. Witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Czemu to jest kolejny vlogerciak? Ktoś mógłby się zapytać, a ja już śpieszę z odpowiedzią. Bo czemu nie? A co? No, chcę nagrać vlogerciaka, więc nagrywam vlogerciaka. Mamy już marzec. I to jest pierwszy filmik w marcu. Marzec dla mnie jest bardzo ważnym miesiącem. Ale czemu? No, dowiecie się w przyszłości, nie chcę póki co nic zdradzać, ale no, ja strasznie uwielbiam marzec i marzec jest fajny, bardzo fajny. Wczoraj była niesamowicie ładna pogoda, ale dzisiaj, no, już ładna nie jest. W sensie inaczej. Wczoraj była ładna, ale była strasznie zdradziecka. I ja nienawidzę, jak pogoda jest taka zdradziecka. Bo wiecie, tutaj słońce niby fajnie, ładnie, nie? A się okazuje, że jak wyjdziesz na zewnątrz, to jest zimno i zaraz chory będziesz, jak nie weźmiesz kurtki albo szalika. No, ja dalej chodzę w kurtkach i szalikach, bo jeszcze po prostu nie jest wystarczająco ciepło na zewnątrz, żebym mógł schować do szafy szalik, kurtkę, czapkę. Ale cóż, mam nadzieję, że słońca będzie teraz więcej, bo ja lubię bardzo słoneczko i super fajnie się patrzy na takie słoneczne, ładne dni. Mogę się wam pochwalić, widzowie, że zacząłem biegać ostatnio. Tak, zacząłem biegać i o dziwo męczy mnie to. <laughs> Ale nie to o dziwo. W sensie, no normalnie męczy mnie to, ale o dziwo lubię to robić. W sensie to jest wysiłek fizyczny, który chyba jest mi w jakimś tam stopniu potrzebny, bo ej, serio, lubię to robić i serio mi to tak totalnie nie przeszkadza, że ja sobie tam się trochę zmęczę. I nawet szczerze mówiąc to mam wrażenie, że to mi pomaga. Kondycję sobie wyrobimy, mam nadzieję, że tym bieganiem, wiecie, kondycję sobie wyrobimy, będzie fajnie. Wiosna już niedługo e, przybędzie. Pożegnamy zimę w Polsce, mam nadzieję. A ja bym chciał, ale pewnie dopiero w maju będzie tak naprawdę ciepło. Ale ja bym chciał, żeby już wcześniej było tak cieplutko, że wiecie, że już człowiek może sobie chodzić w krótkim rękawku czy coś. No i że będą kwitły wszystkie drzewka, natura będzie się odradzała. Strasznie kocham ten stan. Ja uwielbiam, kiedy to się dzieje, bo to jest takie super piękne. I zwierzątka się rozmnażają i jest super, mega dużo takich słodkich, malutkich zwierzątek. zwierzątek. Podejrzewam, że na przykład u mnie w domku pewnie kociaki nowe będą. Czemu nie?
Kurczę, strasznie od dłuższego czasu chcę mieć kotka. I się zastanawiam po prostu, czy jak będę miał kolejne mieszkanie, to czy nie wziąć mieszkania, w sensie wiecie, nie pokoju, a całego mieszkania, jeżeli będę miał na to finanse na przykład. I niesamowicie bardzo chciałbym mieć zwierzątko swoje, nie? Kotka na przykład. I wtedy bym się strasznie cieszył, że wiecie, że mam żyjątko, które sobie ze mną mieszka. Chciałbym strasznie. Ale czy będę miał? No taki materiał, bo cóż, bo mam deadline, jak to zazwyczaj. Przyznam się, już dobrze, przyznam się. Vlog dlatego, że mam deadline i dlatego, że no za szczególnie to nie to, że nie miałem pomysłu, tyle, że nie miałem za bardzo jak, gdzie, kiedy, ale nawet nie miałem za bardzo czasu, żeby pomysł wymyślić. Nie miałem za bardzo jak, gdzie, kiedy nagrać jakiś filmik dla was. A poprzedni filmik naprawdę bardzo się spodobał ludziom i no sporo wyświetleń na nim zrobiłem, dlatego dziękuję bardzo, w sensie sporo dla mnie. Jak dla mnie. Dziękuję bardzo. Możecie zostawić suba, lajka i komentarz. Będzie mi niezmiernie miło, niesamowicie, bo ja widzę, że wspieracie w ten sposób mój kanał i robi mi się tak cieplutko na serduszku. Dziękuję widzowie za wszelaką aktywność na moim kanale. Marzec, trzeci miesiąc. Trzeci miesiąc. No, dwa miesiące już się skończyły w tym roku. Zasuwa to. Ej, zanim się obejrzymy, będzie dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tylko miałem rozkminę chwilę temu, że chyba jestem w takiej e, życiowej formie. W sensie nie chodzi o życiową formę. Robię coś i czuję się w tym teraz najlepiej. I pewnie w życiu już nie będę się czuł tak dobrze jak teraz. Tylko bardziej mi się rozchodzi o to, że do dwudziestego piątego roku życia około e, każdy człowiek ma taką właśnie taki czas, w którym może być najlepszy w danej dziedzinie, na przykład sport. O, o to mi chodzi, nie? Że e, wiecie, gdybym zaczął biegać już, to pomimo faktu, że nie biegałem od małego, to mógłbym zbudować karierę na tym, na bieganiu. I szczerze pojawiła mi się taka myśl dzisiaj, że na przykład kiedyś w życiu chciałbym strasznie wziąć udział w maratonie. I czy wezmę? No nie wiem, zobaczymy. Ale bym chciał bardzo. Ej, serio, to jest takie, zrobiło się takie moje troszeczkę małe marzenie. Strasznie bym chciał wziąć udział w maratonie i zobaczyć, jak dam sobie radę, nie? No wszystko, co chciałem powiedzieć, zostało powiedziane. Taki luźny vlog, chodzę sobie po moim pokoiku. Jest jeszcze widno, a jest już e, grubo po szesnastej. A w tamtym miesiącu o szesnastej było już ciemno, także ja się cieszę, że te dni się wydłużyły i że wiecie, Teraz dni będą dłuższe, a noce krótsze. Ej, mega się cieszę. I pewnie nie, za niedługo też zmienią, przesuną godzinę. Fajnie, cieszę się. To chyba tyle w tym materiale. Jeszcze raz sub, like, comment. Dziękuję bardzo. Widzimy się w kolejnym filmiku za kolejny tydzień. Ja byłem Fajterciak. Do następnego. Jo!